Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie na ostatnim kazaniu pasyjnym. Oto wpatrujemy się w oblicze Pana Jezusa. Dostrzegamy w tym obliczu ludzkie twarze. To piękna analogia do sługi Jahwe, któremu w czwartej pieśni o słudze Jahwe sam Bóg obiecuje ludzkie twarze. Obiecuje na własność człowieka, bo mówi mu, że otrzyma ludy i narody. A przecież naród to konkretne ludzkie oblicze. Tak oto w obliczu sługi Jahwe, w obliczu Pana Jezusa dostrzegamy też swoje oblicze. Moje, Twoje, zanurzone w Panu Jezusie przez Chrzest Święty. W Chrzcie Świętym staliśmy się własnością Pana. On nas zwycięsko prowadzi. To ważne słowa, myślę, na ten trudny czas, który wszyscy przeżywamy. Jesteśmy własnością Pana Jezusa. On nas prowadzi. Wpatrując się w oblicze sługi Jahwe, szczególnie w modlitwę sługi Jahwe, w trzecim, w trzeciej pieśni o słudze Jahwe, moje myśli dzisiaj biegną ku Panu Jezusie zanurzonym w modlitwie w Ogrójcu. Jak mówi nam święty Łukasz, Pan Jezus w Ogrójcu krwią się poci, gorąco się modli, powierza swoje życie Bogu. Próbuje uspokoić swoje wewnętrzne myśli. Zapewne pocenie krwią, jak mówi medycyna, jest wyrazem wewnętrznego bólu. Jest wyrazem ogromnego fizycznego i psychicznego cierpienia człowieka. Pan Jezus na modlitwie w Ogrójcu próbuje się pozbierać, próbuje wewnętrznie uspokoić.
Myślę sobie, że to ta modlitwa w Ogrójcu, to powierzenie się Bogu Ojcu daje Jezusowi siłę do tego, żeby podjąć krzyżową drogę, żeby nie uciec, żeby nie skapitulować, ale z godnością podjąć ten ważny trud, trud odkupienia, trud sługi Jahwe, który spełniając wolę Boga prowadzi mnie, ciebie, wszystkie narody do zbawienia. To napełnienie modlitwą, opanowanie swoich trudnych myśli właśnie w modlitwie pozwala Panu Jezusowi stanąć w wewnętrznym pokoju przed ludzkim sądem. Przecież jak czytamy to w Ewangelii, jak podaje nam to świadectwo Ewangelii, Pan Jezus przed swoimi oprawcami zachowuje wewnętrzny pokój. Nawet milczy. Nie wypowiada żadnego słowa. To modlitwa daje mu siłę wewnętrzną. Moi drodzy, to bardzo ważna wskazówka dla każdego z nas. No, przeżywamy już kolejny tydzień światowej pandemii. Raz po raz w mediach pojawiają się psychologowie, którzy no, mówią o psychologicznych skutkach pandemii koronawirusa. Mówią o tym, że no, ludzie na skutek wewnętrznych napięć, nieradzenia sobie z własnymi uczuciami, myślami, no, mogą podejmować bardzo złe decyzje w swoim życiu. Mogą zrywać relacje z swoimi najbliższymi. Mogą też nie radzić sobie z wszystkimi trudnościami, które będą związane z no, następstwem tak długiej pandemii. Dzisiaj chcę Wam, moi kochani, wskazać na oblicze Pana Jezusa. Na Jego oblicze pełne pokoju. Oblicze zanurzone w modlitwie w Ogrójcu. To jest wskazówka, jak sobie no, poradzić z piętrzącymi się w nas bolesnymi myślami. Jak się wewnętrznie wyciszyć. Jak opanować negatywne myśli, negatywne uczucia. Jak opanować, powiemy kolokwialnie, nerwy, które nami targają.
Potrzeba nam dziś terapii modlitwy. Modlitwa jako terapia. Modlitwa jako radzenie sobie z własnymi negatywnymi myślami. Tak byśmy tej sytuacji pandemii nie musieli przeżywać jako traumy, bo trauma to, to negatywne uczucia piętrzące się w nas przez długi czas. Chrońmy naszą psychikę, chrońmy naszą duszę przed negatywnymi skutkami tej bardzo newralgicznej, nerwowej sytuacji. Pan Jezus, zanurzony w modlitwie w Ogrójcu, odnajduje wewnętrzny pokój. Pokój, który pozwala mu podjąć trud cierpienia. Niech Pan Jezus będzie dla nas dzisiaj przykładem modlitwy. W książeczce Anselma Greena Modlitwa a poznanie siebie Anselm Green cytuje mnicha Jana. Pozwólcie, że zacytuję. Jestem jak człowiek, który siedzi pod wielkim drzewem, a widzi, że zbliżają się do niego różne dzikie zwierzęta i kiedy już nie ma sił do walki z nimi, wdrapuje się na wysokie drzewo i tak ratuje życie. Podobnie więc i ja. Siedzę w celi i widzę atakujące mnie złe myśli. I kiedy nie mam już siły do walki ze złymi myślami, uciekam się do, do Boga w modlitwie. To modlitwa ratuje mnie od wrogich myśli. Modlitwa ratuje mnie od wrogich myśli. To ta wskazówka. Modlitwa ratuje mnie od wrogich myśli. Nasze myśli mogą być naszymi wrogami. Mogą nas prowadzić ku złym decyzjom, negatywnym postawom, które no, mogą czasem mieć skutki nieodwracalne. Jak się więc modlić, żeby oczyszczać negatywne myślenie?
No zachęcam do modlitwy na przykład Słowem Bożym, by odwieść swoje myślenie od tego, co jest złe, co jest trudne i bolesne. By powierzyć swoje myślenie Panu Bogu. No można, już idąc drogą pieśni o słudze Jahwe, choćby rozważyć sobie powołanie narodów do zbawienia. To, moi kochani, pięćdziesiąty piąty rozdział Księgi Izajasza. Powołanie wszystkich narodów do zbawienia. Może zająć swoje myśli tym słowem otuchy, słowem życia. Bardzo serdecznie Was do tego zachęcam. Można to słowo rozważyć. Można tak przeprowadzać sobie terapię oczyszczania własnego negatywnego myślenia. Psychologowie w ostatnich dniach też często w mediach przypominają, że właściwie złe sytuacje nic nam same z siebie złego nie mogą uczynić. To my sytuacjom nadajemy konkretne znaczenie. Albo trudne sytuacje stają się wyzwaniem dla nas, albo też stają się źródłem naszej porażki. Niech modlitwa będzie takim wyciszeniem negatywnych emocji, myśli, by te trudne czasy, które przeżywamy, stały się wyzwaniem i prowadziły nas ku wzrostowi wewnętrznemu, ku pogłębieniu naszych relacji, ku odczytaniu głębszego sensu swojego życia. Niech modlitwa pomaga nam tak opanować nasze myśli, byśmy nie pozwolili tym złym sytuacjom na złe i negatywne skutki w naszym życiu. Bracia i siostry, wpatrując się teraz w oblicze Pana Jezusa, zapraszam Was i zachęcam do takiej modlitewnej terapii, do takiej modlitewnego, do modlitewnego oczyszczania własnego serca. By mając, tak jak Pan Jezus na drodze krzyżowej, wewnętrzny pokój, pokonać trud i cierpienie i osiągnąć zwycięstwo. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.